Cześć moi drodzy, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym wam powiedzieć, co to znaczy, że komuś uszło coś płazem. Płazy to są takie zwierzęta, na przykład żaba jest płazem, ale nie o takie płazy chodzi. Jeśli wyobrazicie sobie miecz, to miecz ma ostrze i miecz ma płaz oraz rękojeść. Ale nie mam przy sobie miecza niestety, mam tylko nóż. I zobaczcie, nóż tutaj ma ostrze, to jest ostrze noża, a to jest płaz noża. Płaz noża. I mówimy, że uszło coś komuś płazem, jeśli ktoś zrobił coś złego, popełnił jakieś przestępstwo, ale nie poniósł kary, nie poniósł konsekwencji, nie poniósł kary tego przestępstwa. Mówimy, że uszło mu to płazem. Dlaczego? Normalnie, gdyby zrobił ktoś coś złego, to wtedy czeka go kara. Okej? Ale jeśli coś uszło komuś płazem, wtedy nie ma kary, jest uderzony mieczem, ale płazem. Okej? Nic mu się złego nie dzieje. I mam nadzieję, że teraz wszyscy ci, którzy wywołali wojnę w Ukrainie, nie ujdzie im to płazem, że poniosą konsekwencje, że kara ich nie minie. Bardzo ciekawe, stare e, powiedzenie, uszło coś komuś płazem, czyli nie poniósł kary za swoje złe czyny. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa, pa.